Cześć, jestem Ola. Witajcie z powrotem po wakacjach. Teraz będę nagrywać częściej filmiki. I dzisiaj Was nauczę, jak się robi dywan 2. Najpierw zakładamy na kciuk i mały palec. Teraz wskazującym palcem bierzemy tą linkę. Tak samo z drugą ręką. Wskazującym palcem bierzemy tą linkę. Teraz ze wskazującego ściągamy i zakładamy na całą rękę. Tak samo robimy z drugą ręką. Ze wskazującego ściągamy i zakładamy na całą rękę. Teraz kciukami bierzemy przedostatnią linkę, a małymi palcami bierzemy tą linkę, która jest pomiędzy wskazującym a środkowym palcem. W taki sposób. Teraz jedną ręką ściskamy tu i zakładamy pomiędzy wskazujący a kciuka. Teraz z kciuka te nitki ściągamy i zakładamy ponownie. Tak samo robimy z drugą ręką. Ściskamy i przekładamy pomiędzy kciuka a wskazującego palca i te dwie nitki znowu ściągamy. Tutaj z drugą ręką będzie ciężej, bo już mamy mniej tych nitek. Ściągamy i znowu zakładamy. Teraz linki, które są tutaj na rękach, ściągamy. Jedną i drugą. Teraz prostujemy. Ten dywan teraz trzeba ładnie tak tutaj wskazującymi palcami rozciągnąć i tutaj też rozciągnąć, żeby on wyglądał jak dywan. I dywan gotowy!